Jedne Chiny! Jedne
Ja chcia-, chciałem powiedzieć wam, moi drodzy, że po wizycie Żeleńskiego z Xi Jinpingiem padł, padł taki komentarz, że Xi Jinping powiedział, że Europejczycy widzą wojnę jako pojedynek i ten ma rację, kto zwycięży. Dlatego angażują się militarnie w tę, w tą wojnę, licząc na to, że ten, kto zwycięży, ten, kto zabije więcej drugich, ten, kto zajmie więcej terenów, ten zwycięży. Natomiast Chińczycy mówią, że to nie o to chodzi w wojnie, że wojna jest pewne, pewną siecią złożoną z wielu supłów i oni zamierzają te supły zacząć rozwiązywać. A kiedy się te supły porozwiązuje, to kolejne supły zaczną się osłabiać i w ten sposób taką mozolną pracą będzie można ten konflikt rozwiązać, ale na dobre, że tak powiem. Bardzo mnie ujęło to podejście chińskie i bardzo, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że mamy tą ambasadę i tu mam jeszcze jedną prośbę do panów Chińczyków, bo oni całkiem niedawno doprowadzili do, do tego, że Arabia Saudyjska i Iran nawiązały stosunki dyplomatyczne, a nam w tej chwili grozi, moi drodzy, zerwanie stosunków dyplomatycznych z Rosją. W związku z tym bardzo bym sobie życzył, żeby jakiś chiński, chiński palec, chiński palec gdzieś zadziałał i żeby te stosunki między Polską a Rosją przypadkiem nie zostały zerwane, bo to naprawdę, to naprawdę byłaby tragedia. Oddaję, moi drodzy, głos panom z Myśli Polskiej.